Mhm.
Siemanko, to jest kolejny odcinek z serii Całe życie na kredycie i w dzisiejszym odcinku będziemy talerzować z Najsem pola pod siewy. No po prostu przygotowanie pól pod siewy. Ja już Nice tam już jedzie swoim zestawem do mnie na gospo, za niedługo powinien być. A ja już podczepiam John Deere do talerzówki i będziemy lecieć. Talerzować. I ja mam w planie też za niedługo nowe pole kupywać. A ja jeszcze wam nie będę mówił które to. Dowiecie się, jak będę kupywał. E, no i my tu zaraz będziemy lecieć. Okej. Co, mi przód podniosło? O, jakieś zdjęcie na miniaturkę się czy cyknie. O, i teraz tylko wyjrzeć nice lecę. Czy on już jedzie, za ile on będzie? O, tutaj jest. Sztajer. Tak, Sztajer, czy, czy inny złom? Sztajer. Shift. Oki. Nie wiem, co się stanęło, ale mi się odcinek zahamował. Dobra, ja już tu siedzę w ciągniku u Najsa. No, jedź.
Siema.
No, siema. A, oki.
Nagrywasz?
E, tak, tak, działa, już działa. E, weź ta...
Cześć widzowie.
No, weź ustań tak e, obok... Obok mojego.
Dobra, cześć, cześć, o co chodzi?
Czekaj, ja wysiądę, czekaj, ja wysiądę, czekaj, wysiądę. Czego mi się to tak stopuje? No dobra, weź tu ustań tak obok mojego ciągnika, to e, ten sobie zdjęcie na miniaturkę. I zaraz lecimy.
Spoko.
A tylko przerysuj, to się nie wypłacisz.
Ej, w ogóle, a w ogóle widzowie, nie? Tego. E, ja będę, jak słyszeliście takie stukania, pukania, u mnie, e, no, jak słyszeliście stukania, pukania, nie?
Trochę cofnij.
To sorry, bo tego, to ode mnie były, bo moja klawiatura już jest bardzo zjechana. W sensie ona, wiecie, już, już starta jest. Nie wiem, jak to określić.
No po prostu już ma swoje lata.
No po prostu. No, już trochę bardzo jest dużo poużywana, aż ona już ma pościerane prawie, że wszystkie klawisze.
Jedziemy.
W, A, S, D jest całkowicie już tak pościerane, że i strzałki jest tak pościerane, że już nie mogę nawet na nie patrzeć. Ale spokojnie, zamówiłem sobie.
Światła sobie tylko zapal.
Yy, Nową mysz i kupiłem, zamówiłem sobie zestaw taki mysz z klawiaturą świecącą, bo my też często nagrywamy gęsto ten, po ciemku, w sensie jak już jest ciemno, nie?
Na przykład dzisiaj.
I, no. I właśnie ja nie widzę, teraz nie mam telewizora, bo jak wcześniej miałam telewizor, u mnie stał w pokoju, nie? To widziałam coś tam, ale ten, teraz jest u dziadka, bo dziadkowi się zepsuł.
No. No w ogóle widzowie, napiszcie hashtag nocne talerzowanie, to wam przypnę serduszko.
Coś tam się spaliło.
O, co to za czat? E, napiszcie hashtag nocne talerzowanie. E, I co, wpadajcie do mnie na Instagrama, zostawiacie suby z dzwoneczkami, łapki w górę. E, I co więcej, to tu, dobra. E, I wpadajcie do Najsa na kanał, do mnie na Instagrama wpadajcie, to będzie caca.
Do mnie na razie nie wpadną, bo musisz odnowić link.
A no, w ogóle wszystkie linki odnowię. Nocne przygotowania pól pod zasiewy.
No. Dobra, to ja też sobie włączę całkowicie halogeny. Oby jutro nie padało, to będzie bardzo fajnie.
No, w ogóle dzisiaj jak to tak...
Bo ja ci mówiłem, co jutro będę robić.
No, tak ładnie pachniało na dworze, taki fajny zapach po deszczu. Ja cię kręcę, normalnie, aż się chciało oddychać.
No, no ja, ja mam cały czas od, o ten, otwarte okno. Fa, fajny zapach jest.
No. Zajebiste.
Nie wiem, a na wsi? Na wsi to też fajny zapach, ale czy bardziej się przedziera ten zapach spalin.
Gnojówki. <laughs>
Znaczy nie, co ja gadam? Znaczy w mieście też jest fajny zapach pewnie, ale wiesz, przedziera się cały czas ten zapach y, spalin.
No. Te spaliny, aż się chce skakać z mostu pod pociąg.
<laughs>
Na wsi jest lepiej, bo po ranku otwierasz okno, świeży zapach obornika albo gnojówki. Mm. <laughs> Dosłownie. No ale we dwóch to szybko pójdzie, a w ogóle czekaj, ty... No co za czas będzie mi tu pisał zaraz, nie mam czasu. Ty masz jaki zestaw nice? Ja... Ile koni ma twój sztajer?
sto siedemdziesiąt pięć.
O, mój tylko sto czterdzieści.
Ej, dobra, czekaj, ja się wyciszę na chwilę na rozmowie.
Okej. Coś podejrzanego.
O, ściemnia się. No.
To ja napisałam, weź odczytaj szybko. Please.
A wyło... Wy, wywaliło cię.
Nie, po prostu nie wołają. Weź na chwilę ten.
A, dobra.
Zrób to, co ci mówiłem.
Dobra, na razie stop, na szybki stop. Okej, jesteśmy z powrotem. Nice już przyszedł. No, to bierz się za talerzowanie dalej, bo ja chciałbym zrobić już to pole dzisiaj.
Nie, nie.
Skończyć. A jesteś? Nice.
Aha, jestem, jestem.
No i git. No bo ja chciałbym jeszcze to pole dzisiaj zrobić i pojechać na następne, może się uda.
Ej, ej, ja będę się wy- wyciszać na rozmowie jakby coś, dobra?
Ok. A jak cię wołają czy coś, to mów po prostu.
Dobra. E, to będę mówić, że już coś takiego.
Powiedz, że cię, po prostu powiedz, że cię wołają i, i zatrzymam nagrywanie. Proste, nie?
Proste, a trudne.
<laughs> Co za... A się kurzy. Słuchaj to porządnie. A ty Nice teraz masz tylko jedną łąkę, co obrabiasz sam. Czy też komuś w dzierżawę dałeś?
Nie. Sam obra- obrabiam. A co, chętny?
Może kiedyś, na razie mi starczy. To moje, te dwie moje. Ale jak chcesz, to mogę cię wziąć w dzierżawę to. Tą łąkę. Ile ona w ogóle ma powierzchni?
W sensie, jak ty chcesz, bo mi to trochę bez różnicy, bo ja i tak, wiesz, ja je koszę po prostu, żeby kosić, bo wiesz.
A nie, nie zbierasz trawy?
Nie, ten sąsiad przyjeżdża i sobie zbiera
A płaci ci coś za to?
dla owiec. Co?
A płaci ci coś za to?
Że...
No wiesz, tam wieczorkiem przyjdzie na herbatkę.
A, bo jak chcesz, to mogę wziąć dzierżawę.
<laughs>
Czemu nie? U mnie krowy zawsze coś za, zawsze zeżrą.
No dobra.
A to ile, ile ona ma powierzchni?
Bo jeszcze mam fajną taką łączkę. Chyba to jest dwa hektary.
Oj, git. Ej, a czekaj, ile myśmy się umawiali? Czy ci będę płacił za tamte pola? Tamte twoje dwa, co połączyliśmy?
Szczerze nie wiem.
O, bo one mają chyba coś koło ośmiu hektarów, nie?
No. Nie, one więcej mają.
Z dziesięć, dwa, z dziesięć, dwanaście gdzieś tak, nie? Bo teraz oba.
No.
No to te. No to dwanaście tysięcy ci będę płacił. Po każdych żniwach.
Nie, no bez przesady.
No co, tysiąc za hektar się należy.
Nie.
No jak nie, no co ty mi pia...
Przecież ja, przecież mi i tak, przecież ja połowę bierze, biorę i tak, yy, no, biorę.
A, no tak. No to jak ty bierzesz...
To to jak?
No ale ty mi mówisz, że nie połowę, tylko ty tam kawałek tylko bierzesz na ogród. Kiedyś jak żeś mi mówił.
Znaczy, no. Nie, na ogród to już mam, ale nie, tam wiesz co planuję?
Co?
Zrobić P G R. Że tam nawozy będą stać, bo nie mam placu na nawozy i takie tam.
Oj, to nie wiem, czy to jest sens marnować pole na takie głupstwa. Ja to jeśli już, to jakąś łąkę bym poświęcił na to, a nie pole. Z pola to, pote, to można jeszcze dobre pieniądze zarobić.
Chłopie, ale jak ci przyjedzie piętnaście osób na skup,
No to mów, na łące se zrób, a, a pole to lepiej obrabiać, nie? Ale dobra, to jak dojedziesz, to jedź do mnie na gospo.
spoko, tylko na gospo, czemu? Już, już nagraliśmy odcinek?
Nie, ale na gospo i z gospodarstwa i na to za gospodarstwem moje. Na to długie.
Mm.
Nie na to, co tam koło kombajnu stoi, jest, tylko na to jeszcze tam dalej prosto, za krowami.
Mhm.
Wiesz, o które mi chodzi?
Coś tam kojarzę. A, dobra, wiem, wiem. No, czaję, czaję.
No i git. No to ja, ja już tam zaraz będę na tym polu. Ono tu chyba. No tutaj.
O, trochę nam schodzi to talerzowanie.
Kurde, żeby we wtorek przyszła moja przesyłka, bym się tak cieszył.
A to ta myszka i klawiatura.
No.
No to ja już tu zaczynam talerzować. No i cacy. No to... Ej, to ile? Ty tam ze dwa hektary na ten plac będziesz brał, czy ile? I to po długości, czy kwadrat jakiś?
Nie wiem, muszę zobaczyć. Naprawdę, nie wiem.
Bo te... Bo, ja, bo to jak ze dwa hektary, no to ile? Z dziesięć hektarów tam by zostało? No to z dziesięć tysięcy mogę ci płacić.
Nie no. Nie, ja tam tylko silos planuję, jakiś budynek. Może.
No to dwa hektary ci wystarczą pod to. No luzie.
Na pewno. Na pewno.
No, no to tysiąc za hektar i, i umowa stoi.
Nie no, płać pięć tysięcy.
Ugięło cię? Za ta, taki areał?
Nie no, pięć tysięcy. Wiem, że to jest za mało, ale płać mi, ja i tak mam duży dochód z...
No to, że masz duży dochód, to nie znaczy, że już tak mało.
E, no ale wiesz, od pieniędzy też może komuś odpie-, e, znaczy no. <laughs> Komuś może odwalać.
No a tobie to raczej nie. Ty to chyba normalny jesteś.
No, jeśli osobę, to całkowicie nie. Nie, to, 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 to tylko przypadek. No nie, ale są...
<laughs>
<laughs>
Już skończyłeś tam to pole talerzować?
No, jestem u ciebie już.
No to jedź teraz na to pole, co tutaj ja już robię.
Mm. No to właśnie ja robię u ciebie na polu.
A piat...
Mm.
Ty debil jesteś. A no, no, no to to dobre.
Czemu?
Ty żulu menelu, ty.
Ty debil jesteś. A, no to dobra.
No szukam bydle jeden, no. Ale le, leci ten sztajerek. Może ja sobie kiedyś kupię sztajerka na tym se-, na tej serii. Nie wiem, nie wiem. Jakieś na pewno trzeba nowe nabytki ogarnąć.
O kurde.
No jak pojedziemy na plac do mnie, no to czemu nie?
No. Ej, a...
I może byś poznał moich pracowników?
No, a ty byś, a będziesz potrzebował jakiejś tam pomocy przy, przy tym tym?
Czy z czym, czym?
No, przy robieniu tego placu? Na te nawozy i wszystko? Czy nie?
No, jedyna rzecz to tylko będzie wożenie.
Wożenie czego? Nawozów, czy...
No, nawozu, nawozu.
No to ja ci mogę pomóc. Ja to akurat ładować umiem.
No dobra. Bo tam budynek już jest. Bo taki jeszcze drugi planuję postawić, taki naciągniczek czy ładowareczkę jakąś pomniejszą.
A ty w ogóle jaką? Ty masz ładowarkę taką teleskopową, kołową, czy... Czy tylko tułę?
Mam jedną i drugą.
I teleskopową, i kołową?
Mam e, w Holanda teleskopową, e, Maseja teleskopową i Merlo teleskopową, a z tych, e, to sorry, a, a z tych zwykłych to mam, z kołowych to tylko mam y, klasa jednego i z tych y, mini ładowareczek to tylko mam John Deere'a i J C B.
I mijaka zrobiłeś. No ale to nic.
Tyle.
No to i tak dobrze. A to przyczepami czy ładowarkami będziesz woził?
Jak? A, szczerze nie wiem.
No, w sensie z jednego miejsca na przyczepę i potem na, do tamtego przewozić, czy ładowarkami? Bo to szczerze daleko nie jest.
Mm, ale co, dasz mi powiedzieć?
No.
Bo ja ogólnie teraz tira nie mam, więc przyczepami będę wozić. Yy, I to nawet chyba tym yy, Steyrem, nie wiem naprawdę. Nie wiem szczerze. Więc ci zbytnio nic nie powiem na razie. Ale wiem, że wapno, no to, na, no to będę wozić przyczepami, nasiona, no to już też przyczepą będę wozić.
No to ty tam niezły już biznesmen jesteś. Normalnie. O, już siedemnasta minuta odcinka? Aż tyle żeśmy gadali?
Nie wiem.
No.
Mm.
I cacy. No to tam się u ciebie porobi, u mnie się porobi. U mnie to jeszcze siać trzeba będzie. Uuu, panie.
Ej, ty, ej, Alison? Czy nagrywamy dzisiaj dwa z tego, z tej serii?
No co? Właśnie z tej to mi nie będzie trzeba aż tyle, tylko mi na wtorek trzeba z, od Ursusa.
No, no spoko.
Kurwa. Uff! Całe szczęście, że da się odzyskać z kosza.
Bo bym usunął odcinek jeden.
Co żeś zrobił?
Usunąłem jeden odcinek. I to póki pamiętam, to odzyskam.
Kliknij opróżnij kosz.
Tak, jeszcze czego?
<laughs> Nie no, nie, nie.
Ty kurde, żulu menelu, ty. Dobra, czekaj, nie, nie jedź, stój, bo pauzuję nagrywanie. Zaraz się widzimy, póki pamiętam, to ja to zrobię. Okej, już jesteśmy. Już załatwiłem sprawę. Jedź, jesteś na, w, w tym Steyrze?
Szczerze?
No.
Nie, jeszcze.
E, weź się cofnij tego mijaka, popa, bo to taki długi mijak.
Spiki.
No ej. Dobra, widzowie, zaraz zrobię chwilę, sobie chwilę cięcia.
Co?
Okej. Ło! Czego ja tu na... Dobra. No, jedziesz nice już?
E, tak jadę.
No i git. Ile twój Steyr jedzie?
E, jedzie osiem na godzinę. Demon prędkości.
A mój piętnaście, szesnaście nawet. O, pajączek mi po monitorze łazi. No i teraz, o, dwadzieścia minut odcinka. No to zaraz przechodzimy na serię jeszcze. A nie, na po... jak... Ej. Jak chcesz, to możemy nagrać dzisiaj z polskiego grania jeszcze jeden.
Znaczy w sensie, że trzy od razu?
Nie, dwa. Bo ja mam na poniedziałek, na wtorek i ta, ten odcinek nagraliśmy już na środę. To jak chcesz, możemy nagrać e, do, dzisiaj dwa, czyli jeszcze na czwartek nagrać. I byśmy wtedy mieli w, ponie, w poniedziałek, we wtorek i w środę spokój z odcinkami.
E, bo to mówię, bo ty coś jeszcze mówiłeś o Starowsi.
No ale już nie, już nie trzeba, bo odzyskałem ten odcinek. Już nie trzeba. Już mam ze Starowsi.
A, no spoko.
No to nagrywamy z polskiego?
A bo jaki był odcinek z talerzowania, czy co?
Z kultywatorowania. Ej, ale nie, to będziemy mieli na cały tydzień. Jak dzisiaj nagramy jeszcze z... Jak dzisiaj nagramy jeszcze z polskiego grania, to on będzie na piątek i ja nagram sobie z serii czwartej na czwartek. No i cacy, Lux Malina normalnie. Się wygina.
To kończymy ten odcinek, czy nie?
Co?
Kończymy teraz ten odcinek, czy nie?
No w zasadzie okej. No to widzowie.
Nie, dobra, w sumie, dobra, dojedź, szybko dojedź, dojedźmy tam.
Okej. <laughs> No. Ty, to my będzie, to my już mamy ogarnięte odcinki na cały tydzień. Na, pie-, na do piątku będziemy mieli ogarnięte.
No i git.
No i cacy. Cały tydzień wolny.
Ej, wiesz co zrób?
Co?
Ty tylko pierwszy dojedź i tam, i będzie git. I kończ.
Oki. No i cacy. A ty w ogóle jedziesz za mną? Jedziesz.
Tak jadę.
No. No i już prawie stalerzowane. Pozostanie nam tylko dwa pola. Stalerzowania. Dobra widzowie, to w dzisiejszym odcinku to by było na tyle i widzimy się w następnych produkcjach u mnie na kanale. Cześć!